Pogoda w Polsce na zakończenie wakacji mocno się poprawi, jednak będzie bardzo zmienna. Zacznie docierać do nas zwrotnikowe powietrze z południa. Anna Soporek, dobry wieczór. Czas na aktualne informacje pogodowe. Jutro sporo słońca, zachmurzenie umiarkowane i zrobi się gorąco, a nawet upalnie. W najcieplejszym momencie dnia na naszych termometrach od dwudziestu dziewięciu do nawet trzydziestu dwóch stopni. Najcieplej na krańcach południowych, gdzieniegdzie temperatura może być wyższa. Wiatr południowo-wschodni umiarkowany, od godzin południowych chwilami porywisty. Ciśnienie niskie i czas na kolejne dni. W piątek zachmurzenie umiarkowane, ale na północy oraz zachodzie duże i tam też przelotne opady deszczu, niewykluczona burza. Na termometrach maksymalnie trzydzieści stopni. W sobotę więcej przejaśnień i słońca w części południowo-wschodniej. Na pozostałym obszarze przelotne opady, a na termometrach maksymalnie dwadzieścia osiem stopni. W niedzielę słonecznie i bardzo ciepło, od centrum po południe nawet gorąco. Na termometrach od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu stopni. Początkowe dni września gorące, ale z przelotnym deszczem i burzami. Do zobaczenia przed dwudziestą drugą.